Witajcie kochani w kolejnym filmiku. Niestety, ale jak zauważyła większość z Was, musiałam przerwać nagrywanie vlogmasów. Było mi bardzo szkoda, bo naprawdę polubiłam nagrywanie codziennie dla Was vloga i postanowiłam, że postaram się w przyszłym roku, żeby tych vlogów było znacznie więcej. Ale bardzo się cieszę, że dużo osób do mnie napisało wiadomości, napisały wiadomości i pytały, co się dzieje, że nie ma vlogmasów, czy będą, czy jakieś się pojawi, czy jestem w stanie coś nagrać, bo czekacie. I to było naprawdę dla mnie bardzo, bardzo miłe i powiem Wam, że nie spodziewałam się, że polubiliście moje vlogmasy, ale niestety musiałam przerwać nagrywanie ze względów zdrowotnych, ale też nie tylko. Kompletnie nie miałam siły, żeby do Was mówić, nagrywać i tak dalej. Troszeczkę tak, może kiedyś Wam o tym opowiem, ale na pewno nie w tej chwili. I mam nadzieję, że po małymi kroczkami będę już do Was wracać, bo wiem, że czekacie i wyczekiwaliście na ten film. Mam nadzieję, że święta spędziliście miło, wesoło, z rodziną, tak jak powinno to być i że ten czas był dla Was wyjątkowy. Ja dzisiaj chciałabym z Wami dokończyć otwieranie kalendarzy. Niestety, jak nie nagrywałam vlogmasów, to nie otwierałam kompletnie kalendarzy, więc tam chyba dwa okienka czy coś, więc zostało sporo tego do otwarcia, więc dzisiaj chciałabym to zrobić i jeszcze mam te zdrapki, które miałam otworzyć, na, otworzyć, <laughs> wydrapać na vlogmasie, więc chciałabym to z Wami zrobić dzisiaj. Mam nadzieję, że taki film Wam się spodoba i że nadal będziecie, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo ważne. Chciałabym również podziękować osobom, które pisały do mnie maile pod jednym filmikiem, który chyba recenzowałam książkę o miłości. Chyba poradnik to był, dokładnie nie pamiętam już, ale od kiedy ten film się pojawił, bardzo dużo osób do mnie pisze maile. Opowiada swoje historie miłosne, swoje historie zranień, nie wiem, jak mam to określić, ale naprawdę to jest bardzo miłe, że na tyle mi ufacie, że potraficie się otworzyć przede mną, naprawdę to jest fajne. I powiem Wam, że jeżeli macie takie właśnie problemy, to fajnie się komuś wygadać, nawet obcemu czasem lepiej. Także na wszystkie wiadomości na pewno będę odpisywać. Mam zaległości, wiem, ale na pewno postaram się jak najszybciej Wam odpowiedzieć. Mam nadzieję, że jeszcze w tym roku, zostało parę dni, więc myślę, że w tym roku Wam odpowiem wszystkim. Także super, ale myślę, że na takie tematy też powinniśmy rozmawiać tutaj, na jakichś filmikach czy na vlogach, więc będę niedługo poruszać takie tematy, które właściwie Wy mi podrzucacie w tych wiadomościach, ale oczywiście każdy będzie anonimowy, nie będę to wykorzystywać Mówiąc o jednej danej osobie oczywiście, tylko po prostu takie przykłady fajne. I niedługo pojawi się recenzja książki świątecznej, <laughs> którą w końcu może skończę, bo też na to nie miałam kompletnie ochoty ostatnio, żeby czytać. Ale żeby już tak nie przedłużać, że ten filmik nie był taki smutny, <laughs> monotonny, napiszcie, jak spędziliście święta, jak wam minął ten czas. A ja bez przedłużania zabieram się za otwieranie tych kalendarzy. Zaraz ocenimy, czy warto było je kupić, czy też nie. Także chodźmy i otwierajmy. No i jak dobrze się zorientowałam, to skończyliśmy tutaj otwieranie kalendarza z Alverde na numerze dwanaście. Mam nadzieję, że tak dobrze zorientowałam się, więc tutaj mamy trzynastkę. Ogólnie na koniec zrobiłem podsumowanie, czy warto było kupować te kalendarze, czy nie. Mamy tu jakiś balsam, szczerze nie wiem jaki, cytrynowy przynajmniej, z rozmarynem. Także zobaczymy. Nie wiem, co to znaczy ten nagel, ale może przetłumaczę później. Numer czternaście na samej, na samej górze. Muszę Was troszeczkę, o, żebyście dobrze widzieli. I już sprawdzam. W ogóle za parę dni też pojawi się kolejny filmik. Jest tu maseczka do włosów, w którym pokażę Wam, jakie prezenty też otrzymałam od Was, od widzów, od przyjaciół, od najbliższych na święta, przed świętami, bo też to przerwałam nagrywanie. Jest to płyn taki chyba micelarny. Także w porządku. I taki też filmik się niebawem pojawi. Czas na szesnastkę. Oj, coś malutkiego w takim dużym. Co tu mamy? Balsam do ust, taki malutki. Ja tam balsamy szybko do ust zużywam, więc jak najbardziej w porządku. Mamy tu siedemnastkę. Zaraz sprawdzę. I mamy tu balsam do stóp, taki piękny. Czas na osiemnastkę. Jest tutaj. W ogóle myślę, że chyba w przyszłym roku vlogmasy zacznę nagrywać szybciej, żeby nie było znowu takiej sytuacji. Jest to krem na noc do dłoni, wanilia i kokos. dziewiętnaście. Co my tu mamy? Jest to taki płyn do kąpieli, rozmaryn i cytryna. Ja w ogóle powącham, czy to ładnie pachnie. Bardzo, bardzo mocno czuć zioła. Ja lubię bardziej słodkie zapachy. dwadzieścia, dwadzieścia mamy na dole. Już otwieram. I tutaj mamy też coś takiego. Jest to krem na noc z olejem jojoba. dwadzieścia jeden. dwadzieścia jeden. O, tam na samej górze. Muszę tak manewrować, bo nie mogę inaczej nagrać. Mamy tu jakąś saszeteczkę. Już sprawdzam, co tutaj mamy. O, płyn do kąpieli, fajnie.
Może dzisiaj sobie zużyjemy. I dwadzieścia dwa. dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa jest tu z boku. Już otwieram. Jestem ciekawa, co będzie dwadzieścia cztery, jaka będzie tam niespodzianka. Jest to podkład pod makijaż, także nieperfumowany. Jak najbardziej takie podkłady zużywam. dwadzieścia dwa to było czas na dwadzieścia trzy i już patrzę, co my tu mamy. I jest to taki lekki krem z, z o zapachu różanym. No i dwadzieścia cztery, na które tak bardzo czekałam. Coś małego. Mm, coś o zapachu pomarańczy, ale nie wiem, czy to jest mydełko. Tak, to jest mydełko, zobaczcie, to jest mydełko. Takie glicerynowe, ale faktycznie bardzo pięknie pachnie. Nie spodziewałam się, że taką piękną, soczystą pomarańczą. Bardzo fajne, chociaż te mydełka tak szybko zużywają się. No ale trudno, kochani. I to jest wszystko z tego kalendarza. Także ja go odkładam. Niestety nie mam wszystkich produktów, które były w tym kalendarzu. Mam tylko te, co dzisiaj właśnie otwarłam, bo no większość zaczęłam już używać, szczerze mówiąc, i mam albo w łazience, albo w sypialni i tak dalej. Ale tak się te dzisiejsze prezentują. Myślę, że grafikę mają bardzo fajną, świąteczną. Ogólnie te kosmetyki jakościowo są też super, bo mają dobre składy, są chyba wegańskie, jak dobrze pamiętam, i takie turbo, tak, wegańskie, mhm. Takie z dobrym składem. Ogólnie ten kalendarz czy się opłaca? No dajcie mi w ogóle sami znać, czy byście byli z niego zadowoleni. Ale myślę, że ten kalendarz jest troszeczkę różnorodny w porównaniu z innymi, bo co roku jest coś innego, co roku możemy coś innego przetestować, sprawdzić. Także ja już te kosmetyki chowam i przechodzimy do kolejnego kalendarza. Teraz będziemy otwierać kalendarz z Balei. W ogóle opinię o tych kosmetykach będziecie mieli w projekcie Denko, więc ze spokojem na pewno się to pojawi. A ja już zabieram się za kalendarz z Balei, który bardzo lubię. Pootwieram te okienka, bo nie jestem pewna też tutaj na czym skończyłam, więc raz dwa to zrobię, żebyśmy tu mogli działać. Tam chyba była trzynastka, jak dobrze pamiętam, i chyba tu też tak będzie. Więc otwieramy trzynastkę. I jest tu, i jest tu, jest tu. W ogóle fajnie są te kalendarze, są takie eko, nie ma tych plastików. Chciałam w ogóle powiedzieć. Krem z witaminą E, także bardzo fajnie jest i olejkiem arganowym. Także bardzo fajny kremik. Witaminę E powinniśmy w ogóle zażywać jako suplement. Czas na czternastkę. Tu siódemka była. O, tu mamy coś większego. I co tu mamy? Kremowy żel pod prysznic z wanilią. Piętnastka.
Której niestety, a tutaj taki na, na kominku się schowała, ale już sprawdzamy. Coś tu mniejszego chyba. Nie wiem, czy wy widzicie, ale ja na razie nic nie widzę. Nie, jaka słodka pomadka, zobaczcie, z takim serduszkiem, fajny. Nie wiem, jak wy, ale ja lubię takie jakieś bajery. Otworzę, pozwolę sobie otworzyć. A, bo to tak się otwiera, to jest taka malutka. Zaraz powącham, czy pachnie. Bardzo pięknie pachnie takimi ciasteczkami. Fajna zakrętka, naprawdę. Podoba mi się. Fajnie to wygląda. Okej, czas na szesnastkę. Szesnastka, szesnastka jest tutaj. I co my tu mamy, moi drodzy? No nie do końca, kochani, wiem, co to mamy, co tu jest. Ale chyba coś do włosów. Ale pięknie to pachnie. Ale chyba coś do włosów. Nie wiem, po nagraniu sobie przetłumaczę i sprawdzę. Ale nie wiem, czy to jest odżywka. No zobaczymy później. siedemnaście, zaskoczyli mnie. siedemnaście jest tutaj. Ach. I co my tu mamy? Jest to po prostu płyn do kąpieli, migdał z wanilią. Osiemnastka gdzieś tu była i się schowała. Dobra, widzę, wiewiórka ma. Osiemnastkę otwieramy i co tutaj mamy? Pewnie płyn micelarny. O. Jest to taki płyn do twarzy, bez alkoholu, bez perfum, z gliceryną i chyba kwasem hialuronowym. Także coś takiego jak serum może? Oj, ale nie wiem, nie jestem pewna, teraz zgaduję trochę. Więc jak wiecie, jak u kogoś ktoś otwierał już ten kalendarz, to dajcie znać, bo pewnie wy jesteście teraz bardziej zorientowani już po świętach niż ja. Dziewiętnastka. Oczywiście też nadrobię wasze vlogmasy, bo bardzo je lubiłam oglądać, ale przestałam, więc nadrobię. Będę wam, jak to się mówi, będę was komentować, wasze filmy. Krem do ciała. Także troszkę mi się o zapachu karmelu, muszę to powąchać. O, faktycznie pachnie karmelkiem. dwadzieścia, dwadzieścia mamy na samej górze i tutaj także coś mi ostro się gubi, ale mam nadzieję, że jest to krem na noc, gliceryna, aloes i witamina E. Taki podobny był już tutaj, albo tak, tutaj widzicie, taki jakiś trochę ten jest chyba na dzień, a ten teraz na noc, także jest ok. To była dziewiętnastka, czas na dwudziestkę. Dwudziestka się schowała też? Nie, to była dwudziestka, dwadzieścia jeden w kominku, także ja już otwieram, jest jakaś saszeteczka.
I co tu jest? Do kąpieli czy do czego? Jest to maska do włosów. Ogólnie powiem, że dawno nie robiłam takich masek do włosów, bo nie chciało mi się czekać, ale najwyższa pora nadrobić te zaległości. dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa. Ktoś widział dwadzieścia dwa? Tu, na samej dole. Otwieramy i sprawdzamy, co tutaj jest. Aromatyczny żel pod prysznic z pomarańczą, także w porządku. dwadzieścia trzy stu. Co tu jest? Mm, kurczę, jakieś dziwne nowe rzeczy. Jakiś toner z kwasami A H A, aloes i peeling czteroprocentowy. Nie wiem, muszę to sprawdzić, nie miałam czegoś takiego jeszcze. Fajnie, że pojawiły się takie jakieś dziwne nowości. dwadzieścia cztery, muszę was troszeczkę odchylić, żebyście widzieli. Tu jest dwadzieścia cztery. I co tu mamy? Coś takiego. I, a, to jest taka szczotka z lusterkiem chyba. To jest ogólnie fajna sprawa, bardzo to lubię. Jako gadżety, ale twarde jest, bardzo jest twarde. O, ale dobrze, będzie się fajnie włosy, <laughs> będzie się fajnie włosy czesać, także fajne, taka do torebki jak najbardziej, ale ciężko się otwiera. Bardzo fajnie, na dwadzieścia cztery prezent rewelacja, naprawdę, jest to taki gadżet, który się przyda każdej z nas. I już Wam pokazuję, to była ostatnia rzecz. No niestety, tak tam mówiłam, no nie mam tych poprzednich, także musimy się zadowolić tym, co tu mam w tej chwili. Ogólnie nie ma tutaj właściwie aż takich powtórek z tamtego roku, powiem Wam. Są całkiem jakieś takie inne produkty, więc bardzo fajnie. Ale czas na jeszcze Trend It Up z D M, także ja to zbieram i zaraz się jeszcze z powrotem zobaczymy. Dobrze, kochani, czas na ostatni już kalendarz, którego nie zdążyłam otworzyć, już Wam pokazuję. I sprawdzamy, co tu jest. Masełko do ust. Jak najbardziej w porządku. Nie otwieram, bo już mam te, tamto otwarte, ale mamy tu osiem, sześć miesięcy po otwarciu, więc na razie się nie będziemy nim zajmować. To była trzynastka i czas na czternastkę, która jest tu z boku. Coś dzisiaj gubię ostrość strasznie. I już sprawdzam, co tu się znajduje. No i tu są naklejki, taki kurczę zapychacz trochę. Naklejki na pazurki, ale całkiem w porządku wyglądają, co myślicie? Takie nie, nie są zbyt takie wulgarne, duże, ja takie akurat skromne nawet lubię. Także może się wykorzysta. Piętnastka, piętnastka tam jest. Mamy piętnastkę i otwieramy. Muszę wziąć ten patyczek, bo powiem Wam, że ciężko się go otwiera. I już.
I tu mamy coś puchatego, ale słodka gumka. Gumka do włosów. Taką ma fakturę trochę barankową, ale myślę, że spoko. Fajnie to wygląda, jest milutka. Ja takich gumek nie mam zbyt dużo, więc jak najbardziej się u mnie przyda. Czas na szesnastkę, taką wąską znowu. I co my tu mamy? Jest to bardzo malutka kredka do ust chyba. W takim nudziakowym kolorze, trochę w brązie. Troszkę tych kredek już nie, nie przepadam, szczerze mówiąc, jeżeli są kredki takie w kalendarzach, czy też do oczu, czy do ust, bo większość tych kolorów ja nie używam i później te kredki leżą. Ale szukam teraz w międzyczasie siedemnastki, którą mamy tu. I już sprawdzam, co tu mamy. I krem do rąk. Kremy do rąk jak najbardziej się przydają, szczególnie, że ja bardzo ich już używam. Osiemnastka ma taki kształt troszkę serduszka, więc jestem ciekawa, co tutaj będzie. No i faktycznie jest tu jakieś serduszko. Czekajcie, otworzę. To są takie dwa serduszka, które możemy sobie włożyć do lodówki, schłodzić i nałożyć na nasze oczka, żeby jak nas bolą czy coś, żeby nie było sińców, po prostu taki relaksik. Ogólnie fajnie to nawet wygląda, ale nie sądzicie, że trochę tu dużo tych zapychaczy? Troszkę takich bardziej gadżetowy. Ja tu liczyłam, ja tu liczyłam na jakieś naprawdę fajne kosmetyki, a to tak trochę licho. Tym bardziej, że ten kalendarz był najdroższy ze wszystkich. No dobra, dziewiętnastka. Znowu chyba jakaś kredka. W ogóle chyba żadnego tuszu do rzęs nie było. No tym razem mamy pędzelek skośny, taki złoty. Ogólnie podobają mi się te pędzelki, ładne są. Ja tam pędzli dużo też nie używam, ale jak najbardziej fajny. dwadzieścia. No i znowu kredka. No nie podoba mi się to w tym roku, naprawdę. Tym bardziej, że mówię, ten kalendarz był dość drogi, jak dla mnie przynajmniej. I no niezbyt, niezbyt mi się to podoba. dwadzieścia jeden. I tu mamy coś, o, dużego. Hydrospray. Czyli on jest prawdopodobnie do twarzy. Przetestuję, zobaczę, przeczytam, co tam jest napisane, bo tak mi się tutaj światło odbierze, średnio widzę. Także zobaczymy w projekcie Denko, na pewno opowiem. dwadzieścia dwa.
Mamy lakier do paznokci, taki perłowy. O, chyba widzicie. Nie będę otwierać, bo tak wszystkich lakierów nie otwieram, bo nie zużywam po prostu tyle. No ale szkoda, nie lubię takich lakierów też. <laughs> Dajcie znać, czy wy. No latem używam do stóp ogólnie, ale no ile można mieć. O, jest tu jakiś cień w końcu, taki dość ciemny. U Was wpada chyba to w brąz w kamerce, ale on jest, oj, aż dotkłam, ale on jest taki bardziej czerwony. Więc myślę, że będzie mógł czerwony, być bardziej czerwony też na powiekach. No ale z cieni się cieszę, bo cień to używam dużo, więc jest ok. Szukam dwadzieścia cztery i niestety nie mogę znaleźć. O, mam na drugiej stronie po prostu, tutaj się ukryło. I sprawdzam, co tu mamy. No i w końcu jest paletka. Jest paletka, kochani. Tak się prezentuje. I już Wam pokazuję. No, z paletki się cieszę. Mamy taki jasny, złoty i taki, tu widzicie brąz chyba, ale on ogólnie jest różowy. Całkiem inaczej w kamerze wygląda. Lubię cienie. No chyba to są cienie, a nie rozświetlacze, ale chyba cienie. Hmm, chyba tak, nie wiem, jak się znacie, to dajcie znać. Ale ja będę używać jako cienie. Wszystkie kolorki fajne, no oprócz tego czerwonego, ale nieraz lubię takie inne odcienie mieć na oczach. Pokazuję Wam już, jak to się prezentuje, żeby nie przedłużać. Powiem Wam, że jeżeli to był najdroższy kalendarz z tych wszystkich, no to miał bardzo, ale to bardzo dużo zapychaczy. No dużo tego, takich zbędnych produktów. Gumka jeszcze spoko, te naklejki już mogły sobie odpuścić. Te serduszka też, ale co tam, trudno. Tak to się prezentuje. No, no nie ma szału, powiem Wam, w tamtym roku chyba, czy dwa lata temu, nie pamiętam, były naprawdę bardzo fajne produkty, które mi się spodobały. Były paletki, były tusze do rzęs i pomadek dużo było, a w tym roku tak licho. Hmm. I to tyle, kochani, zabieram się zaraz za zdrapeczki. Poczekajcie chwilkę. Powiem Wam, że chyba w przyszłym roku, jak będę kupować kalendarze adwentowe, to chyba kupię te w D M-ie na samym, na sam koniec listopada, bo wtedy prawie są o połowę tańsze, więc wydaje mi się, że chyba nie warto przepłacać, skoro mogę poczekać dłużej i je kupić w znacznie lepszej cenie, albo ewentualnie w przyszłym roku tańsze, a z, w następnym roku, za rok, chciałabym chyba kupić jeden droższy po prostu kalendarz i zobaczymy, jak to będzie. Co myślicie o tym? Dajcie znać w komentarzach. A ja zaczynam zdrapywać zdrapkę świąteczny kalendarz. Mamy takie aż dwie. Aż dwie takie zdrapeczki i dwie magia świąt. Jeszcze tej magii świąt nie miałam. Ogólnie to miało być na te vlogmasy, tak jak Wam mówiłam, ale no niestety się nie udało. Także szukamy najpierw gwiazdeczki, może się uda ją znaleźć. Trzymajcie kciuki. Jest to zdrapka numer dziewięć. Trąbka, anioł, kartka, Sanie, piernik, kożuch, chyba za daleko jesteście, tak mi się wydaje. Kożuch, choineczka, rękawica, kominek, czapeczka, świeca, skrzat, bałwanek, skarpeta, szyszki, kula, renifer, bęben, stroik i coraz mniej szans niestety mamy, ale nie poddajemy się. Lizaczek, dzwonek, łyżwy i ostatnia szansa to ciuchcia. Dobra, trzy takie same kwoty musimy znaleźć tutaj na dole. Także sprawdzam. trzydzieści, trzysta, trzysta pięćdziesiąt, dwieście tysięcy i dwieście tysięcy. Czy jest Mikołajek? No oczywiście nie. Także ta zdrapka się też okazała pechowa. No nic, trudno. Przechodzimy do drugiej. Ta zdrapeczka jest o numerze osiem, tam była chyba dziewiątka, więc tak dość po kolei. Także sprawdzamy, czy ukryła się tutaj nasza gwiazdeczka. Stroik, sanie, lizak, kartka, bałwanek. Mam nadzieję, że dobrze widzicie. Elf, nie, renifer, renifer ten dziwny. Choinka. W tamtej zdrapce też w tym miejscu była choinka. Co tu mamy? Skarpetkę. I mamy gwiazdkę. No nie wierzę, kochani, jest gwiazdka, czyli nie jest taka pechowa ta zdrapka. Kożuch, ale zobaczcie, na ile zdrapek ta, ta gwiazdka się w końcu pojawiła. Bęben, szyszki, piernik, rękawica, czapka, anioł, mamy dzwon, świecę, kulę i dwa ostatnie symbole to trąbka, łyżwy, sople i kominek. Trzy takie same liczby teraz, także sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt, Jezu, jak ja bym się cieszyła, bym tutaj wygrała, naprawdę. Dwa, dziesięć, <laughs> co my tu mamy? dziesięć tysięcy, tysiąc i ostatnia szansa to, oj, coś mi kiepsko teraz poszło, to drapanie, pięćdziesiąt złotych. No i czy tu jest Mikołajek?
Nie, tu są lampki. No i pod gwiazdką pewnie dyszka. Dokładnie tak. No chociaż ta zdrapeczka się okazała szczęśliwa i mamy zwrocik. Czas na magię świąt. Mamy wygrywające liczby, moje liczby, ewentualnie plik do wygrania. Także ja sobie tu sprawdzam. pięćdziesiąt siedem, trzydzieści sześć, czterdzieści dwa i trzydzieści dwa. Kiepsko widzieliście. Zdrapka o numerze dwadzieścia sześć. Także już sprawdzamy. dwadzieścia pięć, czterdzieści siedem, trzydzieści cztery, jedenaście, czterdzieści cztery, trzydzieści, trzydzieści jeden obok, czterdzieści trzy nie mamy, trzydzieści siedem obok i ostatnie to pięćdziesiąt jeden. Niestety nie ma tu nic. I jeszcze sprawdzę dla pewności kontrolne, które właściwie nie wiem, gdzie się znajdują w tej zdrapce, bo pierwszy raz ją kupiłam w ogóle. Całkiem się dobrze ją drapie, ale gdzie te kontrolne pochowali? Ok, widzę F X Z, no czyli tu nic niestety nie ma. I ostatnia zdrapeczka o numerze jedenaście. Także szukamy następujących liczb. Druga liczba wygrywająca to pięćdziesiąt osiem, czternaście oraz czterdzieści siedem. Sprawdzamy. dwadzieścia jeden, dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt dziewięć obok, pięćdziesiąt cztery, czterdzieści dziewięć, czterdzieści pięć, czterdzieści osiem obok, dwadzieścia cztery, piętnaście i ostatnie siedemnaście. Czyli niestety też, kochani, tu nic nam się nie udało wygrać. Ja tylko szybko sprawdzę kontrolne dla pewności. Jak je znajdę oczywiście, bo ostatnio w tych zdrapkach naprawdę tak turbo mocno ukrywają te kontrolne, że ciężko jest mi je znaleźć. Ale widzę Z, widzę B, czyli jest to pechowa zdrapeczka i niestety nie ma tu nic. Także, kochani, udało nam się wygrać tylko, tylko dziesięć złotych. No nic, nie będę, kochani, przedłużać, niebawem pojawi się następny filmik, tak jak mówiłam, więc nie wiem, który dokładnie dzień, ale postaram się go nagrać jak najszybciej. Życzę Wam udanego dnia i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!